Szanowni Państwo, dzisiaj w podwójnej roli, bo jako syn pani profesor Krystyny Heskiej-Kwaśniewicz, ale jednocześnie naczelnik Oddziałowego Biura Upamiętniania Walki Męczeństwa Instytutu Pamięci Narodowej w Katowicach, który też dzisiaj chce jakoś w szczególny sposób uczcić Zofię Kossak, dlatego też po mszy świętej też będzie możliwość przejścia na cmentarz i złożenia wspólnie kwiatów, do czego szczególnie Państwa zapraszam. Pani profesor niestety dzisiaj ma problemy zdrowotne, stąd też wyjątkowo wcielę się w nią ja. Szanowni Państwo, w roku 1922 Zofia Kossak zamieszkała wraz z rodzicami i synem Tadziem i Julkiem w Górkach Wielkich na Śląsku Cieszyńskim. Po stracie domu i męża była bardzo obolała i była także świadkiem okrucieństwa trudnego do wyobrażenia. Los jednak rzucił ją teraz na ziemię wyjątkowej urody, Śląsk Cieszyński, wcześniej zupełnie jej nieznany. Tutaj teraz będzie próbowała znaleźć spokój wewnętrzny i odbudować swoje miejsce na ziemi. Pisarka poczuła się jednak od razu tu dobrze, gdyż w książce dedykowanej Gustawowi Morcinkowi w roku 61 napisała tak. Cudnyż mi się wydał ten kraj. Kobiety nosiły się po śląsku i ten szlachetny strój podnosił nadzwyczajnie ich urodę. Gdy w niedzielę ciągnęły do kościoła w Górkach przez wysoką ławę na Brennicy, w śnieżnych bufiastych kapotkach, wyszywanych złotem renesansowych żywotkach, w szeleszczących jedwabiem fartuchach i chustkach, gdy to wszystko skrzyło się i mieniło w słońcu, oczu nie można było oderwać. Obyczaj panował stary, a sporadyczne wybryki potępiała surowo zwarta opinia. Ludzie pogodni, życzliwi, mówili gwarą pełną staropolskich słów. Kradzieże zdarzały się bardzo rzadko i były przedmiotem zgorszenia. Przyroda była wspaniała i sobie pańska. Poznać ten kraj, a nie pokochać go, było niemożliwe. Więc pokochała, a z czasem wprowadziła do polskiej literatury śląski pejzaż, ludzi i dzieje tej dzielnicy. Przeżyła tu wiele pięknych twórczych lat, odbyła dużo wycieczek, gdyż była zamiłowaną turystką. I tyleż podróży w głąb czasu. Napisała wiele ważnych książek, poznała interesujących ludzi, którzy z czasem stawali się jej przyjaciółmi. Zofia Kossak stworzyła bowiem w Górkach Wielkich dom otwarty, gościnny i przyciągający nawet nieznane wcześniej osoby. Znała wartość domu jako podstawowego dla człowieka miejsca na ziemi, a w jej życie wpisane w wielką historię tak się ułożyło, że wciąż trafiła i budowała domy. Kiedyś tak pisała do swoich dzieci.
Likwidowanie jednego życia, organizowanie i budowanie drugiego. Ile razy już to człowiek przechodził, ile razy przenosił się, wnosił, urządzał. Kośmin, Skowrótki, Nowosilica, Starokonstantynów, Lwów, Brody, Krasiczyn, Krasiczyn-Korytniki, Górki, Katowice, Warszawa Ludna, Warszawa Idzikowskiego, Radna, Częstochowa, Manor, a teraz Strosel na tak długo. W tym długim szeregu miejscowości Górki zajmują pozycję wyjątkową i kiedyś zostaną nazwane rajem. Ten dom, który tu stworzyła, przyciągał ludzi i promieniował na całą okolicę. Częstym gościem w latach przedwojennych bywał też ksiądz biskup Stanisław Adamski, serdecznie z Zofią Kossak zaprzyjaźniony. Przyjeżdżali tu również uznani twórcy, tacy jak Maria Dąbrowska, Melchior Wańkowicz, Jan Dobraczyński, Jan Sztaudynger czy słynny Witkacy, który malował portret pisarki na zwykłym pakunkowym papierze. Także Aleksander Kamiński, autor słynnych Kamieni na szaniec, był stałym gościem w domu autorki Laski Jakubowej. Podobnie jak Józef Kret, niezapomniany Gazdoszek i harcerki z nieodległego Bucza, bo harcerstwo polskie stało się także miłością, a nawet fascynacją autorki Laski Jakubowej. Nie znaczy to jednak, że czas ten był wolny od troski cierpień. Tu wprawdzie wyszła ponownie za mąż za wojskowego przystojnego Zygmunta Szatkowskiego, ale też straciła najstarsze dziecko, jasnowłosego Jurka. Udręką był też wiecznie zadłużony folwark, niekończące się batalie z dłużnikami, wymuszające szybką twórczość czytankową, by opędzić wydatki i utrzymać rodzinę. A potem także śmierć ojca, majora Tadeusza Kossaka. Krajobrazem góreckim musiała być Zofia Kossak szczerze zafascynowana, gdyż w roku 1930 w mało znanych listach ze Śląska pisała: jeżeli miarą piękności krajobrazu jest wywołanie przezeń pragnienia stałego zadomowienia się w nim, napastliwa tęsknota do życia, wtulenia się, wspólnego trwania, to Beskid Śląski jest najpiękniejszym krajem na świecie. Piękno tej ziemi opisywała więc w zachwyceniu w wielu swych książkach, wyrażając w ten sposób wdzięczność do tego zakątka, który przygarnął ją i jej rodzinę. Wędrowała po beskidzkich ścieżkach pieszo, na rowerze, zwykle z dziećmi, zwyczajnie ubrana z chusteczką na głowie. Aleksander Kamiński, bliski sąsiad pisarki, zauważył: ludzie z uśmiechem witali tę życzliwą dla wszystkich kobietę z torbą przewieszoną przez ramię, w sandałach, w chusteczce na głowie i dwójkę jej uroczych dzieci. Ze wspomnień zgromadzonych w Muzeum Góreckich, ze zbiorów niestrudzonego Jana Palowskiego i innych materiałów wyłaniają się obrazy zarówno z okresu przedwojennego, jak i powojennego, pokazujące autorkę krzyżowców w różnych sytuacjach.
My tym razem skupimy się na tym, jak postrzegała ją społeczność górecka i jakie role w niej pełniła. Wspomniany już Józef Palowski zwracał uwagę na jej wielką skromność w ubiorze i w zachowaniu. Prostotę, zwyczajność, która oswajała każdego człowieka, zarazem zyskując przychylność otoczenia. Swym wyglądem przypominała prostą osobę. Zuzanna Śliwkowa, wyrastająca w wielkiej biedzie około roku 1930, została przez Zofię Kossak zatrudniona do uprawiania ogrodu warzywnego i już w latach późniejszych wspominała. Chyba pani Zofia wiedziała o mojej biedzie i moich kłopotach, dlatego często angażowała mnie przy wyrobie masła w beczce. Obdarowywała mnie dodatkowo dużą pajdą chleba domowego wypieku, na którą nakładała grubą warstwę masła. Trochę zjadłam, a resztę zaniosłam chorej matce. I tak stawało się dość często. Nie jeden raz obdarowała mnie pani Zofia ubraniami i dodawała jeszcze, że była autorka Kacperka Góreckiego Skrzata, chleb rozdawała ludziom przez całe życie. Zawsze jej wdzięczna, a po jej śmierci na cmentarzu zawsze przystawała przy jej grobie na chwilę modlitwy. W okresie powojennym państwo Szatkowscy mieszkali w domu ogrodnika. Józef Jaworski, który palił w piecach u Zofii Zygmunta, dbał o ich ogród i też podobnie zapamiętał. Lubiła psy, z którymi chodziła na spacer po górkach, była drobna, ubrana z wiejska, z chustką na głowie, uprzejmie rozmawiająca z ludźmi. Wydawała się tak skromna, że aż trudno uwierzyć, że reprezentuje sobą tak wiele. Jednakowo traktowała ludzi, niezależnie od ich pozycji społecznej. Chodziła na spacer w gumiakach. Ludzie dziwili się, że taka wielka pisarka chodzi w gumiakach nawet do kościoła, kiedy padał deszcz. Zwróćmy uwagę na te słowa. Mieszkańcy Górek wiedzieli, że taka wielka, lecz ze względu na ową skromność nie czuli dystansu, choć zdumienie pojawi się wielokrotnie. W listach do rodziny i do przyjaciół nie ma nigdy utyskiwań na codzienne kłopoty. Górki są opisywane często w zachwyceniu, pojawia się nawet słowo raj. Najwyraźniej tutaj czuła się najlepiej. Cieplutki domek wydał nam się rajem ze swą ciszą i spokojem. Ach, jak dobrze jest na wsi. A kiedy indziej, w górkach coraz piękniej, raj. Ta obywatelka świata, która kształciła się w Szwajcarii, tyle podróżowała po Polsce i Europie, zwiedziła Ziemię Świętą, najlepiej czuła się w tej wsi beskidzkiej, w Górkach Wielkich. Nie za bardzo, jak pisała na odwrocie kopert. Właśnie w listach znajdziemy takie wzruszające wyznanie. Człowiek czuje się w tym niewypowiedzianie dobrze, jakiś powrót w przeszłość. Poszliśmy dziś do kościoła pieszo, jak niegdyś. Ten biały świat, dzwony w Górkach i Lipowcu, sznury starych znajomych idących jak my na mszę. Czas stanął. Co za odprężenie. Jeszcze dzisiaj słyszymy ciszę płynącą z tego opisu, rozjaśnioną bielą śniegu.
Kiedyś w Roku Polskim, zastanawiając się nad urodą śniegu, pisarka doszła do wniosku, że jego osobliwe piękno wynika z tego, że jest cichy, a cisza ma w sobie dostojeństwo i jest biały, więc nieskalany i czysty, oczyszczający świat i człowieka. Ten krótki opis jest jak obraz, chciałoby się go oprawić w ramę i patrzeć bez końca. A takich opisów urody góreckiego świata znajdziemy dużo więcej. Srebrnego dźwięku brennicy, poszumu wysokich drzew, dźwięcznego rabanu ptasiej hołoty. Gdy w roku 1951 po kolejnej przeprowadzce znaleźli się w Trussell Cottage i znów urządzali dom i otoczenie pisarka w liście do córki Anny zwierzała się, że chcieliby mieć ogródek i sad a la górecki. W listach do studiującej w Szwajcarii córki Anny pisała czule z Cieszyńska Kurzyczko. W okresie przedwojennym i powojennym przyjeżdżały do Górek Wielkich tłumy gości na odpoczynek, na rekonwalescencję i po wsparcie. Zofia Romanek, pomagająca w kuchni, zauważyła: była taka, że w obecnych czasach trudno znaleźć takiego człowieka. Spokojnie i grzecznie odnosiła się do swojego męża, wszystkich domowników, jak i przybyłych, a goście zjeżdżali się ze wszystkich stron, reprezentowali różny wiek i różne środowiska. Szczególnie wiele życzliwości okazywała ludziom, którzy przychodzili prosić ją o pomoc. Była niesłychanie skromna. Krótko oceniając tę postać, mogę powiedzieć, była to kobieta wspaniała i niepowtarzalna. I jeszcze górecki kościół. Ksiądz Szczepan Wróbel od 1 lipca 1968 roku do 24 sierpnia 1991 roku proboszcz kościoła pod wezwaniem Wszystkich Świętych w Górkach Wielkich, był wielkim admiratorem pisarki i jej twórczości. Przestudiował on kronikę parafialną i opisał zasługi rodziny Kossaków, a zwłaszcza Zofii Kossak dla parafii. W jego wspomnieniu czytamy: W roku 1929 po odejściu z parafii księdza proboszcza Stanisława Kukli nastąpił dwuletni wakat. Z powodu fatalnego stanu budynku probostwa nikt nie reflektował na urząd proboszcza w Górkach. Powstał wtedy komitet kościelny pod przewodnictwem Tadeusza Kossaka, który zajął się remontem probostwa. Pani Zofia wystarała się o bardzo dogodne kredyty i subwencje wojewódzkie u wojewody Grażyńskiego w Katowicach. Dzięki temu parafia została wyremontowana. W międzyczasie pani Zofia uzupełniła od lat zaniedbaną kronikę parafialną i uczyniła to własnoręcznie. Dzięki temu kronika ma swoją ciągłość. Kiedy parafię przejął ksiądz proboszcz Józef Czaputa, wyraził w kronice wielką wdzięczność za liczne zasługi dla parafii. Nie wiem, czy jest taka druga parafia w Polsce, której kronikę prowadziłby wielki pisarz.
Po wojnie i po okresie stalinowskim, gdy państwo Szatkowscy wrócili z emigracji i znów zamieszkali w Górkach, wspominał ksiądz Szczepan, pisarka nadal pomagała parafii, którą teraz kierował ksiądz Franciszek Szuścik. Pomogła sprowadzić z Niemiec piec do ogrzewania kościoła ropą i jak napisał ksiądz Wróbel, do wszystkich była nastawiona ekumenicznie, a ekumenizm pisarki, dodajmy, na długo wyprzedzał pontyfikat papieża Jana XXIII. A dzisiaj czy ktoś z dawnych mieszkańców Górek Wielkich pamięta jeszcze Zofię Kossak? Odpowiedź będzie zaskakująca. Tak, pamięta ją przecież obecna starosta cieszyńska pani Janina Żagan, która w rozmowie z doktorem Piotrem Skowronkiem dla miesięcznika Śląsk, pierwszy numer z roku 2025, powiedziała: Pani Zofia była mi znana. Niemal codziennie spacerowała z mężem po naszych polach. Miałam okazję poznać ją osobiście. Ostatni raz dłużej rozmawiałyśmy, gdy przygotowywałam się do egzaminów wstępnych do liceum. Miałam rozłożone książki pod wielkim drzewem w polu. Pani Zofia wyszła z mężem i pieskami na spacer, przystanęła. Odpytała mi fragmentarycznie i powiedziała, żebym się nie martwiła, bo zdam na pewno. Ponieważ chciałam dostać się do dobrego liceum w Cieszynie, więc się ucieszyłam. Pisarka była dla mnie i dla mojej rodziny wzorem dobrej hierarchii wartości. Była osobą niezwykle skromną, życzliwą, miłą, ale przede wszystkim pełną ciepła i wielkim przeżyciem było każde spotkanie z nią. Pisarka zmarła 67 lat temu, dokładnie 9 kwietnia 1968 roku. Pogrzeb był 11, Wielki Czwartek. Ksiądz Andrzej Sapiński w Gościu Niedzielnym w stylistyce tak bardzo przypominającej rok polski pisał: Wielki Czwartek 1968 roku. Jeszcze się zima z wiosną przesila, jeszcze na pobliskich górach leżą śniegowe płaty, ale wieje już zapachem pobudzonej słońcem przedwiosennym ziemi. I w zacisznych, nasłonecznionych miejscach wyrasta nieśmiałą zielenią pierwsza trawa. Kondukt wyrusza z ogrodniczego domku pani Zofii. Najpierw chłopiec z krzyżem, takim zwyczajnym, wiejskim, pogrzebowym krzyżem, który na miejsce spoczynku odprowadził całe pokolenia góreczańskich parafian. Potem idą dzieci. Dzieci jak dzieci, nawet na pogrzebie wesołe. Młodzież, częściowo ubrana po beskidzku, niesie wieńce. Jest ich wiele, są bardzo różne, drogie, sztywne, oficjalne, ale i prosto splecione z beskidzkiej jeliny, splecione serdecznymi dłońmi. Warto dodać, że tak zwany czynnik partyjny zabronił dzieciom szkolnym uczestniczenia w pogrzebie. Zabroniono też straży pożarnej, ale dzieci i tak poszły. Napisali: uderzeni w samo serce wiadomością o zgonie wielkiej pisarki, człowieka bez skazy, wiernego przyjaciela, czujemy się jeszcze bardziej osamotnieni. Brak nam na co dzień świadomości, że żyje, pisze. Jesteśmy myślami przy was wszystkich przy tej trumnie.
Te uczucia podzielało zapewne wiele osób. Przyszło tak przecież mnóstwo listów i telegramów, ale cmentarz wypełnili przede wszystkim mieszkańcy Górek i okolicznych miejscowości. Kiedy ksiądz biskup Bednorz, żegnając pisarkę, powiedział, że była zbudowaniem dla swoich, teraz ci swoi otoczyli jej mogiłę. Wojciech Żubrowski, przemawiając nad otwartą mogiłą, zawołał dramatycznie: Ludzie, czy wy wiecie, kogo żegnamy? Znaliście ją ze sklepu, z autobusu, z drogi, z kościoła. Przyzwyczailiście się do niej jak do współparafianki, do sąsiadki. A to był wielki pisarz, z tych największych, na miarę Sienkiewicza. To była kobieta, która tą samą ręką umiała władać złotym piórem i kołysać dziecko, a podczas okupacji niemieckiej kobieta żołnierz, bohaterska Weronika, nieustraszona ciotka. Nie jeden raz nadstawiała głowę, wiele istnień uratowała, a w obozie oświęcimskim sama głodna jedyną kromkę chleba bliźniemu podała. Czy wiecie więc, kim była? Doktor Edyta Korepta wspomina, że gdy z grupą studentów z Cieszyńskiego Wydziału Uniwersytetu Śląskiego pojechała śladami pisarki do Górek Wielkich, na cmentarzu podeszła do nich starsza mieszkanka wsi i powiedziała: Nie wiecie pewno, kim była pani Zofia. To była nasza pani. Bez niej nawet we wsi krowa się nie ocieliła. Była na wszystkich chrzcinach, weselach i pogrzebach. Nazywaliśmy ją nasza pani. Chciałoby się dzisiaj powtórzyć tamto dramatyczne wołanie. Ludzie, czy wy wiecie, kto spoczywa na góreckim cmentarzu? Dziękuję bardzo.